Siemanko, jesteśmy. Zima nas wygoniła do lasu dzisiaj, bo na polu to nie da rady łopaty wbić. Jest -7. Jakaś tam lekka pokrywa śnieżna. No i co? Lecimy z tym.
No i siemaneczko. Witam w ten przeogromny mróz. W lasku dzisiaj jesteśmy na trzy wykrywacze. Mój pierwszy sygnał. Współczesna jakaś myśliwska. Szwagier tam walczy. Nie może chyba rozkuć ziemi. Dobra, lecimy dalej.
No i patrzcie. Sreberko się trafiło. Z 1700. O Jezu, nie wiem, który to jest rok i za bardzo też nie ogarniam, co to za moneta jest. Ale na pewno na podsumowaniu już będę wszystko wiedział. Jest strzał. Elegancko.
No i jest ładna monetka. 50 fenoli. Bardzo fajny stan. 1921 rok. No, coś tu ciemno. O, lecimy dalej.
I guziczek wyskakuje.
I guziczek, kalesoniak.
No i kula od Breneki.
No i taki guziczek sobie wyskoczył. Widać, że stary, z niczego. Ogólnie to dzisiaj chodzę z cewką DD23. Pierwsze wyjście z nią. Jak na razie się spisuje. Zobaczymy dalej.
Patrzcie na to, jakiś strzał. Jakaś głownia mi się trafiła, chyba, nie wiem, tak mi się wydaje, że od sztandaru. Orzeł taki. Nie wiem, czy to dobrze widać. No i ciężko to rozpakować, bo ziemia jest zmarznięta, nie chcę tutaj tego męczyć. Musi trochę się odmrozić. Ale jest konkret, naprawdę. Dobra.
I taki guziczek wyskoczył. Jakiś cywilek. Chyba bez niczego.
I został odnaleziony kolejny guziczek.
No i dzisiaj klątwa guzika. Jest następny, ale jest przymarznięty. Nie widzę jaki. Wydaje mi się, że od munduru pruskiego. Urzędniczy. O, zobaczymy, jak odmarznie.
I zobaczcie, coś fajnego się trafiło. Zdobione, wydaje mi się, że to jest jakaś forma zapięcia książki. Elegancko.
I kawałek harmoszki.
I taki malutki polmosik wskakuje.
No i wyskoczył naparsteczek. Jeszcze w grudce, nie chcę się odkleić, ja nie chcę go połamać. Wygląda na cały. Elegancko. I taki współcześniak. No i podsumowanko tego mroźnego wypadu. Wyskoczyło mi 5 guziczków, 50 fenoli. Dosyć niezły stan. No i taki naparstek bardzo ciekawy. Już mam ich trochę w kolekcji, ale takiego kształtu jeszcze nie mam. Co najlepsze cały. No nie był to dzisiaj mój dzień. Stanowczo był to dzień szwagra. Zobaczcie na jego fanty. Do następnego, narka.
No i czas na podsumowanie tego mega trudnego wypadu. Naprawdę było tak mroźno, że przemarzliśmy do szpiku kości. Ale ziemia nam to wynagrodziła. Dwa guziczki. Taki system zapięcia. Do jakiejś książki, myślę. Jeszcze nie szukałem, nie porównywałem do niczego. Także mogę się mylić, zawsze to powtarzam. Sreberko ziemia oddała również. 6 feningów, Brandenburgia 1707. No i tak jak na słabą próbę srebra, to fajnie to się doczyściło. Jest czytelne. Miałem monety z dużo, dużo większą próbą srebra i wychodziły totalne wycieruchy. A ten nawet w miarę czytelny. No i fancior oczywiście dnia. Głownia od sztandaru wojsk Napoleona. Taki orzełek. Szkoda, że tutaj trochę przetrącone ma to skrzydełko, ale i tak mega znajda. Ładnie wykonana. Tutaj system mocowania też się zachował. Gwincik w środku. To jeszcze wam obrócę. Jakie tu fajne szczegóły ma na tych skrzydełkach.
Naprawdę w moich oczach super się to prezentuje i uważam to za drugą znajdkę tego roku. Pierwszą oczywiście będzie to dłutko z epoki brązu, które możecie osobiście sobie oglądać w Muzeum w Kamieniu Pomorskim. Także końcowy wypad roku 2022 uważam za mega udany. Chociaż może być jak w tamtym roku, że jeszcze za tydzień gdzieś pójdziemy i okaże się, że to nie będzie <laughs> końcowe podsumowanie. No a co, ja wam wszystkim życzę spokojnych, rodzinnych świąt, szczęśliwego nowego roku. A nam, szwagrom, życzę jak najwięcej pozwoleń i oby następny rok był bardziej udany, albo przynajmniej taki sam jak ten znajdkowo. I tyle. Pozdrawiam was wszystkich. Do następnego wypadu.